Uwaga, muszę Wam pokazać mój ostatni YouTube'owy zakup. Patrzcie, jaka ładna karta pamięci. I mean, jest taka baby blue, trochę fioletowa. Jeszcze troszeczkę różu. Kupiłam sobie 256 GB, więc to będzie, nie wiem, bardzo dużo nagrywania. No, biorę sobie dzisiaj kamerę ze sobą. Coś tam się ponagrywa. Nie jestem najlepsza w otwieranie kart, słuchajcie. Ale jest śliczna, przyznajcie. Nie no, nie wyjmę tego. Nie no, błagam. O. Yes. Yes, please. Mhm. To tyle. Słuchajcie, bardzo służy mi zmiana czasu, bo nie dość, że bardzo chodzę wcześnie spać, bo jakoś 22. Bardzo długo śpię, a i tak wstaję przed 8. Dzisiaj na przykład jest przed 12, a ja już tak jestem po sesji, po wizycie w biurze, po spacerku długim. Ale jestem produktywna, jeju.
Kochani, uwielbiam, jak w domu jest czysto, jak jest pięknie. Właśnie tutaj chowam jakieś tam chemikalia, coś takiego. Tutaj właśnie dopijam sobie herbatkę. Smycz gęgusia ląduje też na swoim miejscu, czyli w przedpokoju. Uwielbiam sprzątać, uwielbiam mieć porządek. To sprawia, że czuję się wolny i czuję się dobrze wewnętrznie. Ej, co jest? Ale jest zimno. Normalnie, niby jest napisane, że 5 stopni, ale moim zdaniem to jest jeszcze mniej. Tu idziemy z Gengarem, ale trzymam, tak mi normalnie drętwieją ręce, palce, że nie mogę telefonu trzymać. Także kurde, strasznie zimno jest, nie wiem, czy u was tak samo, daj znać.
Z tej strony admin. Z panią adminową.
Co ty gadasz? Jakieś dziwne rzeczy.
Patrzcie. Merch fazy. No co gadam?
Jaki admin?
No admin. Nie znasz takiej nomenklatury?
Nie rozumiem. Dziwnie się porozumiewasz ze światem swoim.